W świecie piłki nożnej wystarczy czasem jedno zdanie, by rozpętać prawdziwą burzę. Gdy w grę wchodzą wielkie nazwiska, potężne kluby i Liga Mistrzów, emocje natychmiast sięgają zenitu, a granice między chłodną analizą a czystą prowokacją szybko się zacierają. Tak właśnie stało się po głośnej wypowiedzi Jana Tomaszewskiego na temat pracy Hansiego Flicka w FC Barcelonie. Jan Tomaszewski na łamach Super Expressu wypowiedział się bardzo stanowczo wobec pracy Hansiego Flicka. Zdaniem byłego polskiego bramkarza, niemiecki szkoleniowiec ma samograj, który niestety gra na 40-50% swoich możliwości. Polak uważa, że Flick powinien zostać zwolniony, jeśli nie wygra Ligi Mistrzów. Te słowa momentalnie obiegły media i wywołały reakcje nie tylko w Polsce, ale również w Hiszpanii. W Madrycie i Katalonii natychmiast podchwycono temat, a w komentarzach pod artykułami rozpętała się gorąca, momentami bardzo ostra dyskusja. Trudno jednak pominąć kontekst, w jakim Hansi Flick objął FC Barcelonę. Niemiec przejął drużynę rozbitą sportowo i pogrążoną w poważnym kryzysie finansowym. Oczekiwania były ogromne, a margines błędu praktycznie nie istniał. Mimo to Flick już w pierwszym sezonie potrafił sięgnąć po wszystkie trofea na hiszpańskim podwórku. FC Barcelona pod jego wodzą poprawiła swoją grę w sposób diametralny i ekspresowo wróciła do europejskiej czołówki. Wielu ekspertów nie kryło zdziwienia, że szkoleniowiec był w stanie tak skutecznie wycisnąć z zawodników potencjał, który wcześniej pozostawał uśpiony. Obecny sezon obnażył jednak poważne problemy, szczególnie w defensywie. Formacja obronna FC Barcelona jest wyraźnie rozbita. Po odejściu Inigo Martineza Pau Cubarsí stracił formę i jest cieniem samego siebie. Andreas Christensen zmaga się z niekończącymi się kontuzjami, a Ronald Araujo w środku sezonu wypadł na 2 miesiące z powodu problemów psychicznych,
których nabawił się po porażce z Chelsea w Lidze Mistrzów.
W tej sytuacji dziury w obronie łatają Eric Garcia i Gerard Martin. Pierwszy z nich, niezależnie od pozycji, prezentuje solidny poziom. Drugi nie jest nominalnym stoperem, miewa słabsze momenty, ale i tak jego gra przypomina ratowanie drużyny w kryzysowym momencie. Krótko mówiąc, wszystko funkcjonuje tu dosłownie na trytytki. Z taką defensywą trudno realnie myśleć o triumfie w Lidze Mistrzów. Zauważył to również Toni Kroos, który stwierdził, że przy takiej obronie Barcelona może przegrać dwumecz z rywalem z najwyższej półki. Jedno zdanie wystarczyło, by hiszpańskie media zaczęły bić na alarm. Gdy do tego doszły słowa Tomaszewskiego, narracja stała się jeszcze ostrzejsza, a nagłówki sugerowały wręcz, że Polak atakuje trenera Barcy.
Sam Tomaszewski nie pozostawił wątpliwości co do swojej opinii. Jego zdaniem Flick w Barcelonie dysponuje samograjem, który wykorzystuje
jedynie około połowy swojego potencjału.
Były bramkarz reprezentacji Polski poszedł jeszcze dalej, twierdząc, że brak triumfu w Lidze Mistrzów powinien oznaczać zwolnienie Niemca. Flick musi, powtarzam, musi wygrać Ligę Mistrzów. Jeśli nie wygra, to powinni go wychusteczkować, bo on się po prostu do tej drużyny nie nadaje. On z nich zrobił po prostu pół zawodników, ocenił Tomaszewski. Na te słowa natychmiast zareagowały hiszpańskie media. Cytaty z wypowiedzi Polaka pojawiły się zarówno w katalońskim Sporcie, jak i w madryckiej Marce. Nacho Labarga w Marce ograniczył się do przytoczenia kontrowersyjnej opinii bez własnego komentarza. Zupełnie inaczej zachowali się czytelnicy. W sekcji komentarzy wybuchła prawdziwa burza. Bardzo ważne jest to, co mówi 78-letni starszy pan w polskich mediach, który w swoim czasie był bramkarzem, który opuścił polską ligę tylko po to, aby zagrać jeden sezon w Herkulesie, napisał prześmiewczo
jeden z internautów.
Dzisiaj w sekcji ludzie, których jedyną zasługą jest krytykowanie Barsy, dodał inny. Nie brakowało też głosów w pełni broniących Flicka. Ha, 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 Flick to najlepsza rzecz, jaka spotkała Barsę. Nie odejdzie przez kilka lat. My, wszyscy kibice Barcelony i Laporta, nie pozwolimy mu odejść, pisał jeden z komentujących. Pod artykułem katalońskiego Sportu pojawiło się blisko 90 komentarzy i zdecydowana większość z nich wyśmiewała tezę postawioną przez Jana Tomaszewskiego. Najczęściej lajkowany wpis ironicznie sugerował, że podobne opinie można usłyszeć również przy barowym stoliku. Część kibiców próbowała jednak spojrzeć na sytuację bardziej chłodno, podkreślając, że realnym problemem Barcelony jest jakość obrony, a nie osoba trenera. Ich zdaniem przy obecnym zestawieniu defensorów marzenia o zwycięstwie w finale Ligi Mistrzów mogą okazać się po prostu nierealne, niezależnie od tego, kto
siedzi na ławce trenerskiej.